Z inicjatywy Stowarzyszenia Kraina Świętej Anny i Odnowy Wsi w Kadłubie zorganizowano Święto Sera. To kolejna impreza tematyczna, tym razem poświęcona była wytwarzaniu tradycyjnego sera kadłubskiego różnymi metodami.
My jako lokalna grupa działania, no po pierwsze jakby zachęciliśmy ich do tego, żeby właśnie w tym kierunku poszli, żeby i promocji produktu i jakby zorganizowanie ciekawej imprezy, a po drugie dajemy im promocję, zostali ujęci w naszym harmonogramie imprez, no i w związku z tym myślę, że impreza jest w miarę przyzwoicie wypromowana. Jest to właściwie powrót właśnie do tej tradycji, tu jest ser specyficzny, robiony właśnie tutaj na Śląsku i uważam, że jest to fajny pomysł na imprezę, która jest atrakcyjna dla ludzi, ale równocześnie promująca właśnie tutejszy produkt.
Na przybyłych gości oprócz degustacji sera czekały liczne występy artystyczne. Ale impreza miała szeroki zasięg. Była to także okazja do świętowania 15-lecia odnowy wsi Opolszczyzny i 20-lecia założenia mleczarni śląskich rolników.
I dobre pieniądze zarobili. Dziś wam, kochani spółdzielnicy, życzymy wszystkiego najlepszego.
Tymczasem w Kadłubie mleko, czyli produkt, który od wieków jest podstawą pożywienia ludzi, ma szczególne znaczenie. Kadłubskie gospodynie według receptur przodków produkują różnego rodzaju sery. I tak produkowane od stuleci jadło doczekało się swojego pierwszego święta.
Jeżeli mleczarnia ma 20-lecie, więc trzeba coś było zrobić na temat sera i mleka oczywiście. Więc doszliśmy do wniosku, że będzie ten dzień właśnie jako święto sera. No i jak święto sera, no to musi być kadłubski, dlatego bardzo dużo panie napiekły różnych wyrobów z sera. No oczywiście na przyszły rok na pewno będzie dużo więcej, bo jak widzę, że to się udało, to na pewno to będzie dalej. Oczywiście sprowadziłam krowę, no bo z takiej żywej no nie dało rady, bo <laughs> widziała pani sama, jak to wyglądało, by ją zniszczyli, normalnie by jeszcze nam tu padła.
Właśnie w kadłubskiej niewielkiej mleczarni według dawnych receptur wytwarzane są najlepsze zdrowe specjały, twarogi i śląski ser smażony.
To, co Państwo widzicie w tej chwili, to jest produkcja sera smażonego, domowego smażonego z kminkiem. Serek jest serem tradycyjnym zarejestrowanym u ministra rolnictwa. Produkowany był na wsiach, przede wszystkim z sera, który się jakby psuł. To była właśnie takie główne założenie, żeby przedłużyć trwałość twarogu, który był produkowany tradycyjnie przez gospodynie domowe. Z Europy Zachodniej wpadli na pomysł, żeby ten ser ogrzać i okazało się, że bardzo dobrze się ogrzewa. Traci właśnie ten zapach silnie serowy, do tego traci jakby posmak amoniaku i jest bardzo, bardzo dobry w smaku. No niestety ta część dojrzewania sera jest nieprzyjemna, szczególnie doznania zapachowe są, no bym powiedział, mocno zdecydowane takie, także nie wszyscy ten ser produkowali gdyż no właśnie nie znosili tego zapachu. Ale jak widać, u nas ten serek już nie pachnie. Ta część dojrzewania również nie przebiega tak, powiedziałbym, spektakularnie jak kiedyś, no, ze względów higienicznych. Czyli z jednej strony dobrze, że higiena produkcji się podniosła, ale z drugiej strony straciliśmy to, co było kiedyś samoistne, a więc to samoistne dojrzewanie.
W czasie pierwszego święta sera nie mogło zabraknąć mlecznych konkurencji sportowych. Odbyły się zawody dojenia krowy na czas i toczenia sera. Były nieco nietypowe. Zamiast żywego zwierzęcia atrapa, a zamiast sera toczono ogromną atrapę sera długo dojrzewającego.
Dwie osoby muszą stanąć w kolejce i między tymi słupkami muszą ten ser poturlać. Kto z tych dwóch wygra, no to już będzie w kolejce następnej, nie? I tak co dwa, dwa. I na końcu będzie jedna osoba i ta osoba dostanie piękny puchar.
A że w Kadłubie już prababki robiły ser 200 lat temu, odbył się konkurs potraw. Powołana do oceny specjalna kulinarna komisja miała trudny wybór. Dlatego postanowiono nagrodzić wszystkie gospodynie.
Ser jest wspaniały. Kadłub słynie z aktywności. No i teraz mam nadzieję, że będzie słynął z rewelacyjnego sera.
Trzeba przyznać, że była to niezwykła impreza popularyzowania wiejskiej tradycji. Po raz kolejny Stowarzyszenie Kraina Świętej Anny i liderzy odnowy wsi Kadłub przypomnieli, że mamy piękne zwyczaje, które warto odkrywać na nowo. Jest to jedna z najlepszych form integrowania mieszkańców i poznawania swoich małych ojczyzn, w których chce się żyć, pracować i mieszkać.